Skorzystaliśmy z zaproszenia Gminnego Ośrodka Kultury. Przyjechaliśmy tutaj na seans filmowy. Przyjechał praktycznie cały warsztat z grupą pracowników. Jest nas 45 osób.
Dla mnie film był fajny, wesoły, taki można było się pośmiać. Ja to ogólnie lubię takie filmy, także dla mnie w porządku.
Po takim seansie filmowym i kulturalnym skorzystaliśmy tutaj z ogródka działkowego. Mamy tutaj wspólne pieczenie kiełbasek.
I jak najlepiej przyrządzić taką grillową kiełbasę, żeby smakowała?
Trochę ją ponacinać, taką zrobić przyprawę do grilla z olejem i tak ją po prostu wziąć pędzelek i tam ją natrzeć, żeby ona tymi przyprawami przeszła i ona jak się przepiecze, to jest taka bardzo chrupiąca.
W warsztacie w tej chwili przebywa 35 osób niepełnosprawnych. Nadal z terenu z trzech gmin, jednocześnie trzech powiatów. Powiat kolski, turecki i koniński, ale jeśli chodzi o gminy, to gmina Krzymów, Kościelec i Władysławów. Ale znacząca ilość osób to są oczywiście podopieczni tutaj z gminy Krzymów.
Chodzę codziennie tutaj do pani Elwiry, także mam rehabilitację codziennie. Tutaj w związku z moją chorobą też rehabilitacja codzienna jest wskazana, także ja poza w warsztacie mam rehabilitację i poza warsztatem też jestem codziennie na rehabilitacji.
Myślimy też o takich spotkaniach cyklicznych z Domem Kultury. Zresztą nasza współpraca już trwa też od początku istnienia GOK-u. I tutaj, co widać, no, jesteśmy miło przyjęci. Czasami to szukamy też okazyjnie imprez kulturalnych, czy sportowych, które odbywają się na terenie powiatów czy powiatów bliskich nam. I wtedy no, mamy ten plus, że mamy ten własny środek transportu i w każdej chwili możemy wyjechać. Myślę, że tak średnio 2 razy w miesiącu gdzieś grupowo zwiedzamy pewne miejsca, skorzystamy z zaproszeń.